Czy w Polsce bez funduszy europejskich po dwa tysiące piętnastym roku będzie inaczej? Na pewno będzie inaczej, dlatego że dzisiaj Polska jest największym placem budowy w Europie. Nigdzie w Europie, w żadnym kraju nie buduje się tyle dróg, autostrad, mostów, stadionów, orlików, remontów, oczyszczalni, jak w Polsce, finansowane w dużej części pieniędzmi unijnymi. Te pieniądze, czy ten strumień pieniędzy po dwa tysiące piętnastym roku wyschnie i to bardzo mocno, bo każdy, kto śledzi plany Unii Europejskiej, a w szczególności strategię Unii Europejskiej dwa tysiące dwadzieścia, jest dostępna po polsku, zachęcam do lektury, wie, że tych pieniędzy będzie mniej na budowę infrastruktury po dwa tysiące piętnastym roku. Natomiast pieniądze będą, tylko będą na co innego. Te pieniądze będą wspierały przede wszystkim innowacyjność, wiedzę, tworzenie firm, które świadczą usługi o wysokiej wartości dodanej i warto by było, żeby Polska do tego czasu przestawiła się z umiejętności budowania dróg, mostów, e, fabryk na umiejętności tworzenia gospodarki opartej na wiedzy, a to wymaga zupełnie innych zdolności. To wymaga dobrej współpracy uczelni z biznesem, to wymaga rządu, który przestaje żądać od obywateli, żeby wysyłali papiery i kwity, tylko żeby wszystko można było załatwić przy pomocy internetu. To wymaga nowoczesnego myślenia. Także jeżeli chcemy w Polsce wykorzystywać środki unijne w dużym za-, zakresie, dużej ilości po dwa tysiące piętnastym roku, musimy stać się gospodarką opartą na wiedzy, musimy umieć wykorzystywać środki właśnie w tym obszarze. Czyli zamiast budować drogi i mosty, będziemy po dwa tysiące piętnastym roku budować nową wiedzę i nowe innowacje i oby nam się udało.